Hejka! Wczoraj nie było odcinku, bo za dużo nie miałam czasu, ale dzisiaj już jest. <clears throat> No, więc poświęcę się ten jeden dzień dla was i pokażę wam, co to jest za gra, bo zobaczyłem i chciałam dla was coś nagrać. Ale witam w serii Roblox Życie Higland coś tam. No, po prostu Roblox Życie. I dzisiaj pokażę wam, co tu jest, sama sobie sprawdzę. Mamy chyba jakąś misję Honey Bee i pokażę wam, o co tutaj chodzi. W tej grze mamy misję na przykład Dziadek Królik, czyli Honey Bee. Mamy różne super misje, które możemy wykonywać. Na pewno super się tutaj zabawicie, możecie zaprosić kolegów, koleżanki lub super razem zagrać. Możecie super na przykład rodzinę stworzyć, super macie opcje. A więc pokażę wam wszystkie rzeczy, które tutaj są. Rozpełnimy się przy choince, której są prezenty. Możemy oczywiście wziąć te prezenty i je dać komuś. <clears throat> Mamy telefon i na przykład super zadania w tej oto aplikacji. Możecie robić super misje. Codziennie misje są. Ja sobie oczywiście robię czasami te misje. A możecie imprezy różne robić. Mamy tutaj Starbloxa. Ciekawa. Więc tak. Mamy tutaj na przykład przyprawa do dyni. Wielkie. 5 Robux. Ile? Ile to kosztuje? Okej. No, trochę drogo, jak na tutaj. I nie można na przykład w to klikać i tego nie macie, tylko trzeba wejść za ladę i dostać to. Można tutaj zapracować, ale ja nie pracuję tutaj. Aha, tam nie ma wyjścia. Czyli tutaj. To jest Starblox. No. Może jakieś koncerty robię, więc ja sobie zaśpiewam. Uwaga! Na, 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 na. XD. Nieważne. Idziemy teraz do czego? Do jakiś piec, sklep. He? No, aha, jakieś ciasta, czyli jakaś... Tu są ciasta. I chyba pizzę. Dziwne połączenie. Czyli cukiernia. Okej. Co mamy, w jakie aplikacje mamy? Pojazdy, obudowa, czyli dom. Ustawienia, ustawień chyba jeszcze nie ma. Okej, nie ma. Pogoda, zamów, czyli takie misje, tak jak wam mówiłam. Jest Snapchat, czyli złap to, tak mi oczywiście to tłumaczę, Snapchat. Akcesoria, czyli różne takie akcesoria do domu. Super. Przedmioty i awatar. Pokażę najpierw auto.
W auta. Auta, no dajcie mi auto. O, i ładne mamy tu jakieś auta, konie, jakieś, jeszcze jakieś Game Pass oczywiście. Dawajcie mi Bugatti. O, chłopie. Teraz to se mogę dać chłopa na Marię. Okej, czy tu mamy trudniej, bo ja gram oczywiście na laptopie zawsze. A, no. To nie tak jak jest na Nowy Brookhaven. Tak tego wsnę. Teraz skręcę. Okej. Ja mam tutaj więcej budynków, ale ich oczywiście wszystkich nie będziemy sprawdzać. Będzie to długo trwać. Ale to jest szybkie auto, chłopie. Ja muszę to trochę zmniejszyć. No tak z 20. Teraz cool będzie. Ej, ja chcę zobaczyć, co tu mamy. Domy. Domy. Mamy różne. Dobra, nie będzie mi się, nie chce mi się jeździć, wiecie? O, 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 o. Szybko, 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 szybko. Mam jakiś wolny dom, ja chcę go. W ogóle mamy tutaj fajne takie szybkie chodzenie. Co teraz musimy kliknąć? Zdobądź działkę, czyli jakaś działka. Ile tu macie? Ej, ja chcę ten Game Pass. Ale raczej na niego nie stać. Nieważne. Co tu mamy? A mi się chyba mega, mega mi się podoba ten. Strasznie ten mi się podoba. I mamy tak, 3 łóżka, 2 łazienki i kąpiele. Naprawdę, super mi tłumaczy ten Roblox. I 2 podłogi, czyli 2 piętra. Dodatkowe funkcje. Patio na podwórku, czyli podwórko mamy, mały basen, okej. Biuro, przedszkole, czyli pokój dla dziecka. Szopa magazynowa, czyli mamy szopę. Nie mamy minus, nie ma tutaj garażu. No, trochę minus, no ale ładny jest. Więc ja go oczywiście zbuduję. Zbuduj. I jakie tu mamy? Ej, on jest ładny, cudny on jest. Dobra, jak się otworzyć jakoś chcę. To tak kliknąć. Chłopie, to mi się nie chce klikać, ale dobra. Mamy tutaj kuchnię. Chyba to jest jak w Berry Avenue. Tak. Tu mamy takie listy, jakie możemy rzeczy zrobić. I tutaj mamy róży salon. I mego, po co taka wielka lampa? Nie wiem po co. I tam mamy podwórko i basen mały. No to widzę. I tu mamy schody, takie ciapciowate, ale są. Choć ogólnie do mnie dzwoni XD. To tu mamy łazienkę. Czyli na dole też powinna być łazienka i pokój dla dziecka. Czyli na dole też jest dla nas. Dla dorosłych, czyli dla rodziców i biuro. Tak. Dla rodziców i mamy w pokoju biuro.
Rodziców chyba powiedziałam. No to, o, tutaj mam biuro takie dla mnie. Dla mnie, nie dla kogoś. No, aha, trzeba też kliknąć. Ja cię. I tu mamy szopę. Może takie rzeczy na podwórko. Spoko. Oceniam tą grę tak 9,5 na 10, bo jest nawet fajna. Zależy, jaką macie grafikę, bo mam na telefonie mam słabą grafikę. I patrzcie, patrzcie. Ktoś do mnie dzwoni normalnie. Hello. Hello. Dobra, i tak mnie nie słyszy. Dobra, już do widzenia. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie. Patrzcie, ja do mnie dzwoniła. Normalnie. Szok. Szok. Ja cię. Pa.